Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dziś będziemy rozmawiać o prawnych aspektach dziedziczenia. Pieniądze chyba zawsze budzą emocje. Urszula Kubat jest dziś Państwa i moim gościem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, radczyni prawna. Dziedziczenie. Niby wiemy, o co chodzi, tak, ale kiedy przychodzi do konkretów, a to się nam w życiu przydarza, że dziedziczymy, tak, to wtedy pojawiają się pytania. Może zacznijmy od podstaw prawnych, co się zmienia, co się z dziedziczeniem wiąże.
Dziedziczenie to jest ten moment, kiedy otwierany jest spadek, czyli z chwilą zgonu spadkodawca to, co miał za życia, przekazuje na rzecz spadkobierców. Dziedziczenie, kodeksowo mówimy o dziedziczeniu ustawowym i testamentowym. Ustawowym to znaczy kodeks cywilny nam wprost artykułuje, kto jest uprawnionym spadkobiercą.
To jest wtedy, kiedy nie ma testamentu?
Wtedy, kiedy nie ma testamentu, bądź kiedy testament jest, ale jest on później, na przykład w postępowaniu sądowym obalony albo uznany za nieważny.
Bywa, że tak się dzieje.
Też są takie sytuacje. Także mając na uwadze, że jest dziedziczenie testamentowe, trzeba mieć też w głowie podejście tego rodzaju, że zawsze ta sytuacja może ulec zmianie. Sam testament może być też odwołany albo zmieniony, prawda? Często się zdarza, że podczas postępowania sądowego o stwierdzenie nabycia spadku spadkobiercy przekonani albo, że nie ma testamentu, albo, że jest jeden, jedyny testament, ku swojemu zdziwieniu dowiadują się, że jest kolejny testament, który odwołuje ten poprzedni.
I wtedy ten ostatni jest ważny.
Jest ważny.
A o czym trzeba pamiętać, bo zaraz przejdziemy do tego momentu, kiedy jakieś kłopoty czy problemy napotykają ci, którzy dziedziczą, ale jeżeli sporządzamy testament, możemy się spodziewać, że różne będą emocje związane z realizacją tego testamentu. Co zrobić, żeby się zabezpieczyć swoją wolę, żeby ktoś nie mógł tego testamentu obalić. Nie wiem, mamy jeden, drugi związek, tak, majątku sporo do podziału.
Unieważnić, podważyć, tak.
Co zrobić, o co zadbać?
Przede wszystkim o formę tego testamentu, aby później nie było problemów. Mamy różnego rodzaju testamenty. Możemy udać się do kancelarii notarialnej, tak zwany testament notarialny. Do tego bym zachęcała, bo wówczas podważenie tej formy testamentu jest najtrudniejsze. Pamiętajmy, że notariusz jest osobą zaufania publicznego i tutaj stoi na straży i pieczy, aby ten testament spełniał wszystkie wymagania prawne.
Mhm. Zadba o to, żeby był dobrze przygotowany, tak?
Tak. W takim testamencie też notariusz może sporządzić zapis dotyczący wydziedziczenia. Wówczas też należałoby albo wcześniej udać się na konsultację prawną i zastanowić, czy spełnione są w danym przypadku przesłanki ustawowe do wydziedziczenia danej osoby, bo też następstwo może być różne. Może się okazać, że mimo intencji spadkodawcy i jego przekonania, że dany spadkobierca spełnia takie przesłanki do wydziedziczenia, w praktyce może się okazać, że one są niewystarczające i takie wydziedziczenie skutku nie będzie miało.
Mhm. Ale...
Wracając do form jeszcze, są też testamenty ustne, na przykład najczęściej spotykane, kiedy jest obawa rychłej śmierci, nie ma możliwości już udać się do notariusza, czy spadkodawca jest na tyle słaby, schorowany, że nie jest w stanie sporządzić własnoręcznie w formie pisemnej testamentu, wówczas zwołuje się świadków.
Mhm. Testamentu, tak.
I też już ustawa wymaga, aby następne kroki były zgodnie z prawem poprowadzone, aby sąd z kolei uznał taki testament za ważny.
Mhm. A czy może być tak, że spadkodawca nie może już ruszyć się ze szpitala, jest przykuty do łóżka albo leży w domu, ale jest świadomym człowiekiem i czy spisanie tego testamentu w obecności notariusza może odbyć się poza kancelarią?
Może zdarzają się takie przypadki. Notariusze przyjeżdżają wówczas do takiej schorowanej osoby, do takiego testatora i sporządzają czynności w miejscu jego zamieszkania bądź pobytu.
Mhm. A co powoduje, że spadkodawcy chcą kogoś wydziedziczyć? No poza emocjami na przykład, nie wiem, ktoś nie spełnił oczekiwań na przykład rodziców. Co może o takim skutecznym wydziedziczeniu zadecydować?
To jest dosyć istotne, o czym teraz powiem i rozmawiamy. Często intencje i oczekiwania testatora, spadkodawcy, niestety nie pokrywają się z przesłankami ustawowymi, które są wymagane, aby faktycznie nabyło moc prawną taki testament później posiadał i nie został skutecznie prawnie obalony bądź przez sąd unieważniony.
Mhm.
To ustawodawca wymienia trzy podstawowe przesłanki. Uprawniony wbrew woli spadkodawcy postępuje uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego. Tutaj posługuję się specjalnie przepisami ustawy, aby wskazać, że te działania muszą być wielokrotne i przy wyraźnym sprzeciwie spadkodawcy, testatora.
Mhm.
Na przykład jest to nadużywanie alkoholu, przyjmowanie narkotyków. W piśmiennictwie spotyka się też na przykład świadczenie usług seksualnych. To jest jedna z przesłanek. Kolejną jest, iż spadkobierca dopuścił się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności albo rażącej obrazy czci. I tutaj bardzo częsty przykład jest taki, kiedy testator uważa, że na przykład skoro syn, bądź tam, załóżmy syn, przywłaszczył sobie pieniądze ojca, czyli przykładowa kradzież bądź przywłaszczenie mienia, to już nie jest tą przesłanką, ponieważ tutaj my mówimy o przestępstwu przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności.
Mhm.
Prawda? To są takie niuanse, więc tutaj bym zachęcała jednak, jeżeli ktoś myśli o wydziedziczeniu, udać się do kancelarii notarialnej i prawniczej, aby uzyskać poradę.
Mhm.
I trzecia bardzo szeroka przesłanka, o której chciałabym tutaj wspomnieć, jest uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. Tu jest całe spektrum
Opieka na przykład nad rodzicem.
do zastanowienia się, kiedy ta przesłanka będzie realna, ponieważ w takim testamencie trzeba wskazać, kogo się wydziedzicza, podać powody wydziedziczenia i w jakiś sposób je uzasadnić, a najczęściej, jeżeli jest to możliwe, jeszcze dowody na to wydziedziczenie.
Mhm.
Ale też należy pamiętać, że nie można uważać, że spełniona jest ta przesłanka tego niedopełniania obowiązków rodzinnych, jeżeli sam testator zawinił takiemu działaniu. Tutaj bym chciała przywołać taką paremię.
A może tak być? Mhm.
Nemo turpitudinem suam allegans auditur. Ten, kto zawinił zerwanie więzów rodzinnych, nie może ze swej niegodziwości wywodzić korzystnych dla siebie skutków prawnych. Czyli pamiętajmy też o tym, jeżeli chcemy wydziedziczyć, to najpierw się trzeba zastanowić, jaka jest przyczyna tego postępowania, na przykład jeżeli dany spadkobierca zerwał te więzi rodzinne, bo jeżeli ja sama zerwałam te więzi albo odmawiałam udzielenia sobie pomocy, to nie mam tej przesłanki do wydziedziczenia.
Mhm. Mhm. Albo na przykład żądałam tej pomocy na swoich warunkach. No, nie wiem, na przykład wymagałam od córki, żeby była, rzeczy niemożliwe, ale żeby się przeprowadziła do mnie, kiedy nie było takiej potrzeby, żeby na przykład opiekowała się przez 24 godziny na dobę mną, a ona mówiła, że przyjedzie codziennie, a na resztę dnia zapewni mi opiekę.
Rzeczy niemożliwych, nie wiem, przeprowadziła się, poświęciła się. Albo zapewniła opiekę, a sama nie mogła osobiście być, prawda?
Dokładnie.
To są wszystko takie niuanse, ale pamiętajmy, zawsze sąd będzie badał indywidualnie każdy przypadek.
Mhm. Mhm. A też pamiętajmy, że nie możemy, tak jeżeli dobrze rozumiem, wydziedziczyć syna czy córki, bo na przykład, nie wiem, ja bym chciała, żeby moja córka była prawnikiem albo lekarzem, a ona skończyła zupełnie inne studia, no to bach, wydziedziczam.
Absolutnie. Nawet drobne sprzeczki, pewnie konflikty rodzinne, to jest za mało, aby uważać, że są przesłanki spełnione do wydziedziczenia.
Mhm. Czyli warto zadbać po pierwsze o to, żeby prawidłowo sporządzić testament, schować emocje do szuflady trochę, albo Powierzyć właśnie spisanie testamentu w ręce osoby, która tych emocji mieć nie będzie, bo będzie po prostu wykonywać swój zawód. Tu myślę o notariuszu na przykład, tak?
Mhm. Zgadza się. I jeszcze jest bardzo ważna okoliczność, jeżeli myślimy o tym, że jesteśmy w stanie sami napisać testament własnoręczny, to też proszę zwrócić uwagę na formę.
Mhm.
Musi być swój podpis, to musi być, tylko cały dokument musi być przeze mnie napisany. Nie można tego połączyć, mąż z żoną napiszą wspólny testament. Także radziłabym najpierw skonsultować się z profesjonalistą, żeby mieć pewność, że ta nasza wola faktycznie później będzie spełniona i wykonana.
Mhm. Mhm. A co w przypadku, kiedy, nie wiem, jest rozdzielność majątkowa, to jak z dziedziczeniem, tak?
A to jest kolejny aspekt. Ostatnio bardzo często klienci zadają to pytanie. Kiedy dziedziczę, kiedy nie dziedziczę? A jeżeli na przykład jestem rozwiedziony, czy dziedziczę? A jeżeli jestem w trakcie postępowania o rozwód, czy dziedziczę? To ja bym to tak od początku spróbowała uporządkować. Główną zasadą jest taką, że małżonek dziedziczy. Czyli jeżeli w chwili otwarcia spadku jesteśmy w związku małżeńskim, małżonek dziedziczy.
W chwili otwarcia spadku jesteśmy w związku, nie po rozwodzie.
Czyli zgon.
Musimy być w związku, tak.
W związku małżeńskim. I nie ma tutaj żadnej reguły wyjątkowości, jeżeli na przykład małżonkowie 15-20 lat żyją w rozłączeniu, w tak zwanej separacji faktycznej,
Ale związek jest.
ale związek małżeński jest. To niektórzy uważają, że wówczas nie dziedziczą.
Mhm.
Nieprawda. Więc należy się zastanowić i pomyśleć o przyszłości, jeżeli ma się inne intencje co do swojego majątku, aby o to zadbać, albo pomyśleć o rozwiązaniu takiego związku małżeńskiego, albo spisaniu właściwego testamentu. Kolejna sprawa, jeżeli jesteśmy w separacji faktycznej, ale nie orzeczonej przez sąd, ta sama sytuacja. Również dziedziczy każdy z małżonków.
Związek trwa. Mhm.
Ale jeżeli ostatnio klienci pytają, a jak to jest, jeżeli jest tak zwana rozdzielność majątkowa, tak? Czyli podpisana intercyza, to na pewno nikt nie dziedziczy.
Mhm.
Otóż nie. Rozdzielność majątkowa nie ma żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o dziedziczenie. Więc tutaj to też należy wcześniej przeanalizować, jeżeli myślimy o tym, co będzie później z naszym majątkiem.
A myślimy, na ile jesteśmy zapobiegawczy?
Natomiast
Czy w większości budzimy się trochę z przysłowiową ręką w nocniku? Jak to wygląda? Czy coś się zmienia?
myślę, że tutaj każdy powinien pomyśleć o sobie.
Mhm.
Ostatnio coraz częściej przedsiębiorcy o tym myślą i na przykład ustanawiają sukcesora, więc, ponieważ przepisy na to już pozwalają. Więc to teraz już troszeczkę inaczej wygląda. Coraz więcej osób dba o ten swój przyszły majątek, gdzie on pozostanie, komu zostanie przekazany.
Mhm.
Wracając jeszcze do dziedziczenia małżonków, którzy są w trakcie postępowania rozwodowego, to tutaj można pomyśleć o ewentualnym powództwie o wyłączeniu danego małżonka od dziedziczenia, ale jeżeli było zainicjowane przez spadkodawcę postępowanie rozwodowe bądź o orzeczenie separacji i spadkodawca żądał orzeczenia winy drugiej strony. Natomiast takie postępowanie nie jest wcale proste w sądzie, ponieważ trzeba wykazać, że to żądanie orzekania winy drugiej strony było uzasadnione.
Mhm.
Także tutaj uważnie, ostrożnie i z zastanowieniem, jeżeli myślimy o rozporządzeniach majątkowych na wypadek śmierci.
Mhm. To są wszystko sprawy, które budzą rzeczywiście emocje. Myślę, że młodzi ludzie, którzy stają na ślubnym kobiercu,
Na pewno o tym nie myślą.
nie myślą o tym i to nie jest moment, żeby o tym myśleć, ale to też nie jest temat, od którego trzeba uciekać, tak? Bo myślę, że im wcześniej w związku też są poukładane także te finansowe sprawy, odpowiedzialność, to w jaki sposób będą młodzi ludzie gospodarować wspólnym majątkiem, niezależnie od tego, czy to jest ślub, czy po prostu związek partnerski, tak?
Oczywiście.
To im więcej tych rozmów i poukładania, tym chyba później jakoś łatwiej rozmawiać. Nie wiem, czy to jest taka zasada?
Zdecydowanie. Zgadzam się. Natomiast tutaj by trzeba jeszcze się zastanowić, poza tym uporządkowaniem życia naszego bieżącego, co zrobić w przypadku, jeżeli ktoś z naszych bliskich odchodzi.
Mhm.
I teraz się zastanowić, czy my przyjmujemy ten spadek w całości, czy też go odrzucamy, albo kiedy jest czas na to, żeby taki spadek przyjąć wprost, a kiedy z dobrodziejstwem inwentarza, a kiedy go odrzucić.
Mhm. Co to znaczy z dobrodziejstwem inwentarza?
Z dobrodziejstwem inwentarza, czyli bez długów spadkowych, mówiąc najprościej, wówczas odpowiedzialność za długi spadkowe dotyczy tylko masy czynnej spadku.
Mhm. Mhm.
Wobec powyższego spadkobierca nie odpowiada swoim własnym majątkiem.
Czyli?
Czyli na przykład, jeżeli spadkodawca zaciągnął kredyt i w chwili śmierci ten kredyt nie był spłacony, wówczas bank ma roszczenie do spadkobiercy o spłatę tego kredytu. To już tutaj mówię ogólnie, bo są też wyjątki, kredyt może być ubezpieczony i tak dalej, ale w takiej klasycznej sytuacji. Wówczas spadkobierca ma możliwość wyboru, czy przyjmuje taki spadek wprost i wtedy on przejmuje na siebie to zobowiązanie, czy też korzysta z opcji nabycia spadku z dobrodziejstwem inwentarza.
Mhm.
Wówczas na przykład, jeżeli to jest kredyt na zakup nieruchomości i ta nieruchomość została faktycznie zakupiona, kredyt załóżmy w jakiejś części jest spłacony, to wówczas bank zaspokaja się z tego majątku spadkowego, z tej masy czynnej spadku, czyli z tej nieruchomości, a to, co zostanie na przykład z jej sprzedaży, wówczas wchodzi do majątku spadkobiercy.
Mhm.
Może być też tak, że to nie wystarczy na zaspokojenie roszczeń banku, ale wtedy z dobrodziejstwem inwentarza nabycie spadku daje nam gwarancję, że my jako spadkobiercy już nie będziemy dokładać z własnego majątku, z własnej kieszeni.
I co wtedy? Czyli możemy nic nie zyskać, ale też nic nie stracimy, bo załóżmy, że do spłacenia zostało, nie wiem, 100 tysięcy i nie wiem, nieruchomość czy mieszkanie jest sprzedane za 500 tysięcy, załóżmy, tak?
Nie ryzykujemy.
To wtedy 100 tysięcy, a te 400 tysięcy zostają w naszych rękach.
To reszta jest dla nas. Zgadza się. Natomiast przy odrzuceniu spadku, kiedy już na przykład mamy pewność, że wierzytelność nie zostanie zaspokojona, tak?
Mhm.
Albo na przykład nie ma nic, a są tylko długi, wówczas najprościej jest odrzucić spadek, ale pamiętajmy, że jeżeli my odrzucimy, to nasze dzieci też muszą odrzucić.
Mhm.
Teraz w związku z nowelizacją przepisów jest o tyle prościej, że jeżeli są dzieci małoletnie, jest już szansa przed sądem w trakcie postępowania spadkowego wypowiedzieć się w imieniu małoletnich już rodzice, bo wcześniej było tak, że trzeba było występować o wyrażenie zgody przez sąd rodzinny na odrzucenie spadku.
Mhm. A jeżeli są wnuki?
To też, bo to przechodzi z pokolenia na pokolenie.
To też. Mhm. Czyli po prostu trzeba zamknąć wyraźnie sprawę.
Oczywiście ważne jest też to, że od 2015 roku, od października, ustawodawca wyszedł spadkobiercom naprzeciw i zadbał wreszcie o interesy, a mianowicie jakby już z mocy prawa każdy ma tą ochronę, że nabywa spadek z dobrodziejstwem inwentarza.
Mhm.
Natomiast wszystkie spadki, które były otwarte przed tą datą, powodowały, że z mocy prawa spadkobierca nabywał spadek wprost, chyba że w terminie 6 miesięcy od otwarcia spadku zgłosi przed sądem stosowne oświadczenie, że nabywa spadek z dobrodziejstwem inwentarza bądź odrzuca. Teraz jest odwrotnie, teraz już po tej dacie, po tym październiku 2015 roku jest przynajmniej ta ochrona. A gdybyśmy my chcieli jako spadkobiercy odrzucić spadek bądź przyjąć go wprost, to też to musimy zrobić w terminie do 6 miesięcy.
Mhm.
I oczywiście bardzo ważna rzecz, deklaracje podatkowe o nabyciu spadku. Nie zapominajmy, że do 6 miesięcy mamy czas, żeby po nabyciu spadku zgłosić się do Urzędu Skarbowego i wtedy korzystamy ze zwolnienia spadkowego, oczywiście, jeżeli jesteśmy w tej pierwszej grupie podatkowej, bo inaczej są później spore kłopoty finansowe.
Mhm. No tak, i wtedy może się okazać, że to nie była jakaś szczęśliwa dla nas sytuacja, tylko musimy połknąć żabę finansową i to już nie jest dobre.
To tak samo jak kwestia zapłacenia zachowku, prawda?
Mhm.
Ale to już jest jakby kolejny bardzo szeroki temat uprawnienia do zachowku, kiedy jest termin do zgłoszenia żądań, jak obliczamy zachowek.
Myślę, że to jest temat na naszą kolejną rozmowę i kolejne spotkanie. Dziś pięknie dziękuję Państwa i moim gościem była Urszula Kubat.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.